Witamy w wiadomościach futbolowej Ligi Szóstek i witamy z Ligi C1. Ciekawe wyniki również w tej lidze. Ciekawy generalnie tydzień, jesteśmy po trzecim tygodniu rozgrywek. No i ZIL wygrywają z Pastuchami. Myślę, że to ważny mecz dla ZIL-u, no bo Pastuchy w poprzednich spotkaniach pokazały, że co prawda remisowały, natomiast ten Sekuła z przodu, no to niesamowity zawodnik.
Tak, no trzeba powiedzieć, że w tym tygodniu faworyci główni wygrywali. Nie wiem, w tej lidze wygrał ZIL z Pastuchami, to można powiedzieć, że no nie dziwi, bo remis 5 Pastuchy w pierwszych dwóch meczach, teraz też 5 goli straconych, więc akurat w defensywie można powiedzieć, że idą równo i ciągle te 5 goli tracą.
Bez zmian.
Tym razem mniej goli strzeli, no i ZIL pokazał, że no jest zespołem czołówki. Zespołem czołówki na pewno też jest Denico Design, zespołem czołówki też jest na pewno ekipa Wino, te zespoły swoje mecze wygrywały.
No, ekipa Wino pokazuje, że defensywę no to naprawdę ma szczelną jak.
Tak. No i znowu bez straconego gola, zwycięstwo 6-0, Nuevos Desperados, dwa mecze z tymi faworytami, no i nawet nie ma jednej zdobytej bramki, więc to pokazuje jednak, że no i ekipa Wino, i Denico Design to jednak będzie czołówka ścisła i oni, te drużyny będą walczyć o mistrzostwo.
Tak, dokładnie.
Denico Design pokonało Delta Squad 5-2. Kiepski początek, natomiast potem już przejęli kontrolę nad spotkaniem. No i można było się zastanawiać, jak Inter Kraków zareaguje na porażkę z Los Pivones z minionego tygodnia. Zareagował pozytywnie.
Chociaż przez dłuższy czas tam był remis, więc nie było tak łatwo.
Tak, natomiast Husaria miała nieliczny skład i to pewnie zadecydowało o tym, że potem Inter przechylił szalę na zwycięstwa na swoją korzyść. Inter ma 6 punktów, no i znajduje się za plecami tej trójki, która ma komplet oczek, czyli ZIL, Denico Design, ekipa Wino. Te zespoły mają komplet punktów. Uzupełniając, trzeba powiedzieć o pierwszym punkcie Valposiano. Zespół ten zremisował z Los Pivones. Los Pivones typowa drużyna ośrodka na razie.
Tak.
Remis, porażka, zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo RKS Uchów Dół 6-2 z Portą. Po dwóch remisach zespół ten wygrywał. No i jest z kolei ta drużyna jednym z czterech zespołów, który jeszcze nie przegrał w Lidze C1. No a na starcie tygodnia pierwsze zwycięstwo FC po Staremu. Gościliśmy w minionym tygodniu Mateusza Sioła. On mówi, że z UBS-em już walczą o zwycięstwo po tych dwóch meczach z faworytami ligi, no i potwierdziło się i FC po Staremu zaksięgowało sobie pierwsze 3 punkty.
Trzy punkty, tak. No i potwierdziło się.
Ciekawa sytuacja, że w tej lidze już nie ma drużyny bez punktu. No więc no to też dobra informacja, bo zapowiadają się też ciekawe tygodnie, zresztą jak w wielu, wielu innych ligach.
Tak, no i dokładnie. A teoretycznie najtrudniejsza liga ze wszystkich.
No tak się mówi, ale widać, że ci faworyci na razie sobie radzą dobrze i
Nie licząc Ligi A, tak. Zobaczymy, jak będą grali między sobą, no bo tu będzie ZIL, Deniko, Ekipa Wino, Inter, RKS Hufdu pewnie, więc tak, dokładnie.
RKS Hufdu pewnie też ma ambicje, na pewno widać, że to zwycięstwo, po tym zwycięstwie odetchnęli na pewno i teraz pewnie patrzą, żeby piąć się w górę tabeli i tam zaatakować te pozycje medalowe.
Więc będą... Zgadza się. Zobaczmy na szóstkę tygodnia, a my widzimy się za tydzień.